Jest osiem. Masz osiem.
Pierwsza edycja targów, długo się zastanawialiśmy, czy wziąć w nich udział, natomiast nie żałujemy, bo jednak rozwiązanie z połączeniem targów z kongresem sprawia, że zarówno pojawiły się uczestnicy, pojawili się z kongresu, jak i osoby z zewnątrz, z zakładów, z branży chemicznej stricte, która nas interesuje, więc oceniamy to pozytywnie. Przywieźliśmy tak naprawdę to, co jest naszym chlebem codziennym, kombinezony do zastosowania wobec zagrożeń chemicznych i biologicznych od najprostszych po najbardziej skomplikowane rozwiązania. Kombinezony ochronne.
Firma Denios prezentuje to, co zawsze, czyli my zabezpieczamy chemię na produkcji. Wszędzie tam, gdzie jest jakaś produkcja czegokolwiek, występują substancje chemiczne, a my podpowiadamy, w jaki sposób pracować z tym bezpiecznie. Projektujemy i wdrażamy zabezpieczenia techniczne do tego. Świetne przygotowanie ze strony organizatorów, bardzo dobra baza, wygodne hale, wygodny dojazd do hotelu, bardzo dobre imprezy towarzyszące targom. Także zapowiada się ciekawie. Mam nadzieję, że podobnie będzie w kolejnych latach.
Pierwsza edycja targów udana. Uważam, że warto organizować tego typu spotkania, tak? Pozwala to nam na przedstawienie naszych produktów. Podczas tych targów mieliśmy okazję otrzymać nagrodę za urządzenie łączone natrysk myjka do oczu z wylewką Axion. Także urządzenia bardzo potrzebne, tak, tej branży chemicznej w celu zabezpieczenia miejsc pracy. Także zachęcamy wszystkich do odwiedzania targów, bo uważam, że są one potrzebne i konieczne i umożliwiają właśnie bezpośredni kontakt z naszymi klientami.